Cześć, hej, siemanko, z tej strony GjercujPL. Dzisiaj sobie pogramy w The Sandbox. Mm, odcinek miał być już wczoraj, ale niestety nie pojawił się, nie miałem czasu. Jakoś e, on się, pon się, ron się mi nie wystarczyły do tego, więc e, nagrałem jeden odcinek, tylko że mm, wbili mi do pokoju, to, to już była <laughs> tragedia sama w sobie, więc e, <coughs> nagrywam jeszcze raz. Um, wyjdźmy sobie tutaj i zagrajmy może w, o, w Genesis. To zróbmy Ice Caps, bo czemu by nie? <coughs> I teraz Hi there, let's learn how temperature settings affect the levels. Um, czyli generalnie będziemy sobie tutaj robić, um, prawda, um, temperaturę. Very hot robimy, prawda, bo czemu by nie? Czemu by nie? O, o, para, pa, para, buch, koła w ruch, ruszyła maszyna. Nie, to, to nie to. To teraz może lecimy na very cold. O. Huh. Heh, zamarzło. Smutne to trochę, że zamarzło. Dobra, do, dobra, dobra. Bierzemy gifta. Bo wie... Czy to będzie... Nie! Nie, nie! Reklama się włączyła. Wiecie co? Ja tu nic nie reklamuję. Bez przypału, nic mi nie zapłacili. Nie zapłacili mi za to, ale... I got no money for this, but... No czemu mi się reklama? Przecież to miało być free. Ale no, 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 no i dwadzieścia minut odcinka poszło się bawić. Dobra, powiedzmy, że tego nie było. Ale dostaniemy gifta.
Jeg går ned litt.
Wybaczcie, to był disclaimer.
Bare klipp det bort eller noe sånt.
A go, go. Generalnie jestem u kolegi i, i oni rozmawiają po norwesku. Dlatego po prostu no po prostu wtrącił się. Ale be, be, bez przypału po prostu włączymy sobie tutaj to, nie? Jakby tego nie było. O, burza. No, super. A co teraz? Czekamy. Super. A.
No niestety, ale to nic, to nic. Ja, ja zamknę drzwi może. Bo przynajmniej przymknę. Bo, bo, bo trochę tam przypał jest. Ale, ale no, no to nic, nie? O, karmę dostałem. Let's use the multi-element to create a mirror image. Czyli co? Robimy to po drugiej stronie. Jeżeli ktoś tu jeszcze przyjdzie, to wybaczcie mi. Wybaczcie mi, ale po prostu no... To, to nie moja wina. No właśnie przyszedł. Ale on, on raczej nic nie powie. Ale no, no odcinek dalej trwa. I, i chciałbym powiedzieć, że możliwe, że będzie nie, za niedługo jakaś przerwa, że po prostu... Że nie będę miał po prostu czasu, nie? Nie, to, to nie. Nie będę miał czasu i po prostu nie będę mógł robić tak często filmów, ale na pewno spróbuję robić jak najwięcej. Um, I tutaj dalej lecimy. Zrobimy sobie ca- całą kampanię i um, w następnym odcinku zrobimy coś innego. A, na, a jak będziecie chcieli, to mogę zrobić, e, jak to się nazywa? Mogę zrobić własny świat. Um, ale to jak tam. No, dobra. Nie bierzemy free giftów, bo tam reklamy są. Let's choose the fill tool. To bierzemy to, bierzemy to. I co? I musimy tutaj wodę, tak? O. Pięknie woda wleciała. Eee, so fill the purple element with this in this container. Super. Parabuch. Fill element to clear the level. Dobra. Tu, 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 tu. Super. Skończyłem już? Tak. Świetnie. Tamtym razem miałem trochę problemów przy tym, ale teraz nic. Yy, pozwólcie, szybko sprawdzę, ile nam się już to nagrywa. pięć minut. Odcinek będzie dziesięciominutowy. Yy, yy, właśnie szepta mi do ucha, bo oczywiście czemu by nie szeptać komuś do ucha? Select the stone, element and fill tool, fill the insulator, so stone reaches the lava. No super. Czyli co? Bierzemy mm, stone, fill tool, to i tu. I co teraz? No i super. I co? I, te, i teraz wulkan? No czemu by nie? I zaraz wybuchnie wulkan. Powodzenia w przeżyciu. Albo w, w nieprzeżyciu.
Nie mogę? Szkoda, a chciałbym. No ale to nic. I tu, i tu dynamit chyba. Ta, dynamit poszedł. Psz, psz, psz. I lawa się wywaliła. Za, zabiła Zubaty. Bo jak wiecie, gram w Pokemony i, i, i Zubat tam był, nie? O! E, w następnym odcinku zrobimy sobie mm, e, inną tą, inną ścieżkę. You can ignite all with fire and heat. I po prostu będzie coś takiego jak, to się chyba terror nazywało. O ile dobrze pamiętam, to się terror nazywało. No. Um. I w sumie to już by była... I w sumie to już będzie koniec odcinka. Niestety, no sorry was bardzo. To będzie koniec odcinka, bo no po prostu muszę iść, ale resztę kampanii dokończę później, w późniejszym czasie, więc zostawcie łapkę, subskrybujcie, zostawcie łapkę, jeżeli wam się podobało, jeżeli nie, to zostawcie łapkę w dół, zasubskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco i to wszystko. Dziękuję za oglądanie, do następnego, cześć!